Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tym razem dotarliśmy do e, kolejnego wystąpienia dziecięcego, co do którego mamy, no, co do autentyczności którego mamy po, poważne wątpliwości.
Pod... Otóż mówi się, że wszystkie dzieci są nasze, ten recytujący chłopczyk nie jest nasz.
Proszę.
Posłuchajcie, jaki wiersz usłyszał troszeczkę na swój temat i swojego <clears throat> brata Jarosław Kaczyński.
W tym miejscu szczególnym gości przyjmujemy. Bohaterom ojczyzny hołd dziś oddajemy. Tu z naszym patronem, marszałkiem Piłsudskim, Bogu dziękujemy i wysiłkom ludzkim.
Nasz reporter był kilkanaście minut wcześniej, bo okazuje się, że ten wiersz miał recytować ten mały bohater miejscowości Marcinkowice z Jarosławem K.
To, to znaczy, znaczy bo, bo chodzi o to, że po prostu dziecko nie mogło zapamiętać dokładnie wszystkich rymów i mamy, proszę Państwa, że rzeczywiście to była remiza strażacka w Marcinkowicach.
No, próba wyszła nie najlepiej.
Mały chłopiec siedzi z, z, wyraznami, z wyraźnymi śladami pobicia na pleckach. Nad nim stoi prezes Jarosław Kaczyński, który pomaga wyrecytować wiersz.
Tu z naszym patronem, marszałkiem Piłsudskim, Bogu dziękujemy i wysiłkom ludzkim. Tym, co po zaborach ojczyznę scalali,
Ci, którzy chcieli zabić pamięć, przegrali.
najcięższym wyrokiem było zaś milczenie.
Wierzę mocniej niż wczoraj w to przebudzenie.
Wierny ideałom nie szukał, choć od niejednego doznał opluwania.
Mieszkania.
My tu pamiętamy na skwerze katyńskim o tych, co zginęli, o Lechu Kaczyńskim. Chcemy poznać prawdę, niech Bóg dopomoże, panie prezydencie.
Panie redaktorze.
Serdecznie witamy cię, panie premierze, parlamentarzystów w twojej obecności.
Ile siły czerpaliśmy z tej jedności.
Jesteś mężem stanu, bronisz naród z troską, żeby nasza Polska zawsze była.
Tuska.
Mówi się, że wiersz jest dobry, dopóty, dopóki się nie wie, kto go napisał. Mam poważne wątpliwości, że to jest wiersz autorstwa kapeli z Nadbaryczy.
Patrz, ile, ile, ja to wiem najlepiej, ile dziecko potrafi zrobić głupot za loda.
<laughs>
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.